Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Miesiąc listopad dobiegł nam końca, więc to oznacza tylko jedno, że ruszamy z vlogmasem. Myślę, że bardzo dużo ludzi czekało na ten vlogmas w końcu, żeby w końcu się zaczął. Ale zanim zaczniemy vlogmas, czas na ulubieńców listopada, przedostatnich ulubieńców w tym roku. Od początku roku w sumie nagrywałam co miesiąc, każdy miesiąc byli jacyś ulubieńcy. Dzisiaj przygotowałam dla Was produkty stosunkowo nowe, jeżeli chodzi o moje kosmetyki. Większość z nich widzieliście we vlogach, bo Wam zawsze na bieżąco pokazuję, co mam nowego. I część jest produktów z kolorówki, część z pielęgnacji. Jeżeli chodzi o te produkty w filmach tematycznych, to wydaje mi się, że jeszcze ich nie było, więc to będzie taki pierwszy film, w którym one się pojawią i co nieco o nich powiem więcej. Także myślę, że żeby film nie był zbyt długi, to od razu przejdę do tych właśnie produktów i zacznę od pielęgnacji. Pierwszy produkt, który chcę Wam pokazać, jest to krem z Ziai Sopot Spa, receptura młodości 30+. Krem ochronny, aktywnie nawilżający. Błękitny krem nawilżający do codziennej pielęgnacji cery po 30 roku życia. Zapobiega utracie wody, zapewnia długotrwały efekt nawilżający, regeneruje lipostrukturę, poprawia gładkość i elastyczność naskórka, chroni przed promieniami UV i przedwczesnym starzeniem skóry. Zawiera w sobie solankę sopocką, hydroretinol, witaminę E, prowitaminę B5, filtry UV. Generalnie jest to krem 30+. Ja jestem jeszcze chwilę przed 30, ale stwierdziłam, że sobie kupię. Opakowanie standardowo 50 ml. Jest to krem uniwersalny, ponieważ nie jest napisane, czy stosować go na dzień, czy na noc. Ja akurat stosuję go na dzień. I tu jest napisane, że polecany jest pod makijaż. Ja teraz, słuchajcie, nie używam żadnej bazy pod makijaż, tylko właśnie krem. I ten krem się naprawdę bardzo dobrze sprawdza pod ten makijaż. Kolor ma taki niebieskawy, błękitny bardziej. Ja też używałam, jeżeli chodzi o Sopot Spa, krem pod oczy, nie wiem, czy pamiętacie. Też świetnie się u mnie sprawdzał i też właśnie był takiego koloru. Słuchajcie, zapach jest obłędny. Naprawdę, zapach mi się mega podoba. Ale zapach się szybko ulatnia. Krem bardzo szybko się wchłania, nie zostawia lepkiej warstwy, jest lekkim kremem i rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze nawilża. I tak jak mówię, sprawdza się jako baza pod makijaż. Jak dla mnie super krem, dlatego znalazł się właśnie w ulubieńcach. Oczywiście cały czas go testuję, mam go jeszcze sporo, więc jeszcze recenzja się na kanale pojawi. Kolejny produkt to też jest krem, tym razem Soraya, Magia olejków, cera normalna i mieszana, czyli idealna dla mnie. Idealny dla mnie krem. Nawilżający krem do twarzy, olejek arganowy plus olejek chia na dzień i na noc. Czyli można go stosować na dzień i na noc. Opakowanie również 50 ml, ale w przeciwieństwie do tego kremu wydaje się bardzo duże. Ogólnie oba te opakowania są opakowaniami plastikowymi, więc są lekkie te kremy.
Soraya miałam tonik do twarzy, który się świetnie sprawdził. Teraz mam ten krem, który ja akurat stosuję na noc. Wiecie, że nie lubię kremu stosować jednego na dzień i na noc. Wolę po prostu oddzielne dwa kremy. Ten stosuję na noc. Jest to krem nawilżający. Też ma obłędny zapach, ale też ten zapach szybko się ulatnia. Ten krem się szybko wchłania, nie zostawia lepkiej warstwy. Jest troszkę, jakbym powiedziała, takim... Jest to lekki krem, ale w konsystencji jest bardziej rzadszy niż ten krem właśnie na dzień. I bardziej taki tłusty. Tak, jeszcze raz odkręcę te dwa kremy, ale ten jest taki, a ten jest taki, tak. Ten jest taki bardziej tłusty. Ale działa świetnie, rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze nawilża i dodatkowo redukuje wydzielanie sebum. Na początku stosowania tego kremu nie zauważyłam tego, ale jak już stosuję go regularnie, to zauważyłam, że to wydzielanie sebum się zredukowało, więc jestem zadowolona. Także taki krem Soraya Magia Olejków jest jak na razie super. Dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację, mam tonik z Bielendy, ogórek i limonka. Jak widzicie, już połowa opakowania ubyła. Jeżeli chodzi o serię ogórek i limonka, ja używałam krem i używałam żel do twarzy, żel pod prysznic, chciałam powiedzieć, żel do twarzy, które się u mnie dobrze sprawdziły. Teraz czas na tonik. Z tego toniku się troszkę śmiałam, bo tu jest napisane twarz, dekolt i plecy. Jak mam sobie tym zrobić plecy, nie wiem. Ja używam oczywiście do twarzy, do pleców, nie? Jest to tonik matujący, cera mieszana i tłusta, zapobiega błyszczeniu, witamina B3, alantonina. Antybakteryjny, bezalkoholowy tonik, usuwa brud, tłuszcz i zanieczyszczenia. Zwęża i zamyka pory, osusza wypryski, zmniejsza wydzielanie sebum, doskonale nawilża. <clears throat> I jeżeli chodzi o mnie, bardzo fajny tonik, rzeczywiście pachnie tak jak krem i żel do twarzy. No, zielony kolor, więc jak na wacik wylewam, to jest zielony. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o wydajność, to jestem w szoku, ponieważ tonik właśnie z Sorai, który też był taki wylewany, to on dużo szybciej się skończył niż ten z Bielendy. Generalnie bardzo dobrze działa, bardzo dobrze oczyszcza tą skórę, przywraca odpowiednie pH, matuje, rzeczywiście wysusza te wypryski, jak nam się pojawiają, także naprawdę bardzo, bardzo fajny tonik. Jestem z niego zadowolona. I opakowanie ma 200 ml, takie klasyczne. I ostatni produkt, jeżeli chodzi o pielęgnację, to jest pielęgnacja włosów i to jest maska do włosów Garnier Ultimate Blends, maska nawilżająca. Wiecie, że ja te maski właśnie używam, to jest ta seria Hair Food.
Miałam bananową, papaję, chociaż papaję miałam tylko jedno opakowanie, bo za drugim razem nie było, no i właśnie wzięłam tą zieloną. To jest aloes i kokos. Bardzo fajna maska, chociaż bananowa i papaja, one rzeczywiście pachniały bananem czy papają i było czuć ten zapach. Natomiast tutaj, no dziwny jest ten zapach. To jest na pewno zapach kokosa, więc może aloesu. Ale generalnie maska bardzo fajna, to jest ta maska 3 w 1. Ja ją po prostu stosuję jako maskę, nie jako odżywkę, nie zostawiam na włosach, nie wcieram w suche włosy, tylko po prostu jako maskę. Ja zawsze robię maskę raz w tygodniu, dużo nakładam tego produktu na włosy i długo ją trzymam, dzięki temu te włosy są bardzo dobrze nawilżone, ona rzeczywiście dobrze działa. Także kolejna maska z tej serii Hair Food, która się u mnie sprawdza jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. I teraz przejdźmy do kolorówki. Mam kilka produktów z kolorówki. Pierwszy produkt z kolorówki to jest korektor L'Oreal More Than Concealer. Korektor, o którym Wam we vlogu pokazywałam, mówiłam, pokazywałam go też. Ja ten korektor kupiłam już dawno temu, przed wakacjami jakoś, przed latem, ale potem się opaliłam i ten korektor był dla mnie za jasny, więc czekał. Razem z podkładem zresztą z Revlonu. I jest to kolorek Ivory 322. Bardzo fajny. Zobaczcie, jaką on ma szczotę. Ja byłam w szoku, jak zobaczyłam tą szczotę. Zobaczcie, jaka wielka. Naprawdę jest olbrzymia ta szczota. Ja już miałam korektory takie właśnie z takim aplikatorem, ale żaden nie miał takiej szczoty. Generalnie korektor bardzo fajny, jest bardzo mocno korektorem kryjącym. Świetny, ja po prostu go uwielbiam. Utrzymuje się pod okiem przez cały dzień, nie waży się, nic się z nim nie dzieje. Naprawdę super, super korektorek dla mnie. 11 ml, bardzo, bardzo fajny. Dalej mam produkt do brwi z Essence, jest to Eyebrow Gel, który sobie kupiłam, bo kończy mi się moja pomada z Wibo. Tak się prezentuje ten produkt. Aha, poczekajcie, jak mam go pokazać. Tak. W środku wygląda o tak. Ja mam odcień 02 Blond. Wzięłam sobie żel, nie wiedziałam tak naprawdę, co to za produkt, ale powiem Wam, że on jest bardzo podobny do pomady, działa na takiej samej zasadzie i pomimo tego, że tu jest napisane, że to jest żel, no dla mnie to nie jest tak do końca żel. On ma coś w sobie z tego żelu, jest troszkę bardziej lżejszy niż pomada, ale to nie jest taki. Ja myślałam, jak przeczytałam żel, to myślałam, że to jest taki typowy żel, ale nie, nie, nie. Bardzo fajny produkt, bardzo ładnie można nim sobie wyrysować brwi, jakieś tam uzupełnienia zrobić, jeżeli coś nam tam brakuje.
Cały dzień się utrzymuje, wygląda bardzo naturalnie. Nawet ostatnio sprawdzałam, czy jest wodoodporny ten produkt i powiem Wam, że naprawdę dał radę. Jeżeli chodzi o taką większą wodę, no to wiadomo, że no nie da rady i zejdzie, ale przy takich małej dał radę, więc jestem naprawdę zadowolona. Produkt bardzo fajny, marka Essence, moja jedna z ulubionych, więc super. I kolejny produkt, jeżeli chodzi o markę Essence, to jest Volume Hero Mascara, wodoodporna maskara, którą też Wam we vlogu pokazywałam. Bardzo, bardzo fajna. Szczoteczka jest silikonowa, taka spora. I właśnie fajne jest to, że tego produktu się zbyt dużo nie nakłada na tą szczoteczkę. To jest tusz wodoodporny, ja wodoodpornych tuszy już dawno nie miałam. I właśnie ostatnio robiłam test, czy ona rzeczywiście jest wodoodporna. Dała radę, zdała egzamin, więc jestem zadowolona. Nie osypuje się, nie zostawia żadnych śladów pod oczami, cały dzień wygląda ładnie i naprawdę daje bardzo ładny efekt takiego pogrubienia tych rzęs. To jest to, co ja, wiecie, szukam zawsze w tuszach, bo swoje rzęsy mam długie, więc nie potrzebuję wydłużenia, tylko właśnie je pogrubić. Więc ten tusz jak najbardziej się sprawdza. Zresztą to nie jest już mój jedyny tusz z Essence, który bardzo, bardzo lubię. I dalej, jeżeli chodzi o kolorówkę, mamy również markę Essence, to jest Eyeliner Pen, czyli eyeliner w pisaku. I powiem Wam, że to też jest produkt wodoodporny. I ja również robiłam test tego produktu i niestety ten produkt nie zdał tego testu. Niestety odrobina wody i ten produkt schodzi, więc szkoda, ale jako eyeliner sprawdza się świetnie. Wiecie, że ja używam kredki właśnie z Essence, ale chciałam też coś w takiego mocniejszego właśnie eyeliner, tylko niestety z zwykłymi eyelinerami ja mam problem, bo musi być naprawdę precyzyjny pędzelek, żebym ja sobie zrobiła kreskę. Niestety, jeżeli chodzi o markę Essence, jak byłam wtedy na zakupach, to widziałam tylko z takim bardzo długim pędzlem i wiedziałam, że to nie wchodzi w grę, dlatego zdecydowałam się na pisak, bo pisak już kiedyś używałam. Świetnie się robi nim kreski, bardzo ładnie wygląda. Pomimo tego, że nie jest produktem wodoodpornym, utrzymuje się przez cały dzień, także naprawdę super. Ja Wam tutaj zrobię swatcha, jak on wygląda. Taki typowy czarny eyeliner. Naprawdę produkt bardzo, bardzo fajny. I ostatni produkt, jeżeli chodzi o kolorówkę, jest to paletka z Revolution. Paletka do konturowania i do błysku, Contour and Glow. Mamy tutaj dwa rozświetlacze i dwa bronzery. Ja tą paletkę kiedyś dostałam w jakiejś promocji w Superdrug albo w Bootsie, już nie pamiętam. I ostatnio też Wam ją we vlogu pokazywałam. To jest generalnie mój pierwszy produkt taki z Revolution. Ja jedynie z Revolution używam tego miksera do rozjaśnienia podkładów, więc bardzo fajnie było coś przetestować nowego. Mamy dwa bronzery, ten ciemniejszy już używam. Jaśniejszy, ciemniejszy i dwa rozświetlacze. Ja Wam zrobię zaraz swatche. Ten jaśniejszy bronzer to myślę, że on trochę za jasny, bo go tak nie widać tutaj na palcu, może zobaczycie. Na dłoni nie wiem, czy go zobaczycie.
No tak nie bardzo go widać, ale ten ciemniejszy jest bardzo, bardzo fajny. Ten ciemniejszy używam, chociaż on też nie jest taki bardzo ciemny, więc jak dla mnie on jest właśnie idealny. O, widać go. I rozświetlacze. Tutaj jeden jest taki... To jest czad. Ten też jest czadowy. Ale delikatniejszy. Zobaczcie, tutaj mam te dwa rozświetlacze. A tutaj mam na dłoni. Tu jest u góry ten jeden i tutaj jest ten drugi. Naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o bronzer, tego jasnego nie używałam, bo uważam, że jest trochę za jasny. Ten ciemniejszy używam, chociaż on też w rzeczywistości nie jest taki ciemny. Bardzo ładnie wygląda, bardzo naturalnie, nie robi plam, można z nim pracować naprawdę super. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, ja na co dzień nie używam rozświetlaczy, ewentualnie na jakąś taką specjalną okazję, jak chcę zrobić taki makijaż, wiecie, petardę, jak ja to mówię. Więc rozświetlaczy za bardzo nie miałam możliwości używać, ale jeden rozświetlacz, właśnie ten tutaj taki złoty na dole, używałam jako cień do powiek i sprawdził się naprawdę super. Wyglądał przepięknie. Zresztą widać, te rozświetlacze są po prostu czadowe. Także paletka bardzo fajna, super się sprawdza, na wyjazdy zwłaszcza. Także to by było na tyle, kochani, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Mam wrażenie, że ten film trwa zbyt długo. Także kończymy. Dajcie mi znać, czy używałyście któryś z tych produktów, jak się u Was sprawdził, a ja już zapraszam Was na moje kolejne filmy. Oczywiście po vlogmasie. A teraz ruszamy z vlogmasem. Do usłyszenia. Pa, pa!